Zrobiłem sobie krótką przerwę na jedzenie. Stałem się bardzo głodny. <clears throat> Kręćmy to, wykręćmy. Czas jechać do domu. Mamy sobotę, godzinę trzynastą czterdzieści sześć. Luzujemy. Odkręcamy. Powiem wam, że potwornie nieprzyjemny zapach jest z tego silnika. Takiego naprawdę długo niewymienionego oleju. Strasznie śmierdzącego. No i zobaczmy, co tu się dzieje. Delikatne ślady. Nie ma tragedii, mam być szczery. Widziałem tę historię w gorszym stanie. Więc póki co nie jest źle. Chociaż plus jest dla klienta taki, że zobaczył niskie ciśnienie oleju, to gdyby zaprzestał eksploatacji pojazdu, to go mogło uratować, ale już niestety druga podpora nie wygląda tak kolorowo jak pierwsza. Czy nam się to uda jakoś wyostrzyć? Już tutaj widać ślady ciał obcych. Coś już się działo. Niestety wyjęcie tego nie należy do najprzyjemniejszych części zabawy. Ale cierpliwość i lekkie, krótkie ruchy przeważnie są nagrodzone tym, że wyjdzie. Ach, tutaj już mamy ewidentne ślady ciał obcych. To była trzecia podpora.
Czwarta znacznie gorsza. Ostatnia piąta. No i teraz, no niestety, ale wał będzie do pełnej weryfikacji. Zobaczcie sobie to. Nie wiem, czy to będzie widać. W drugą stronę się chcieli. O. Czy to się uda? Tutaj. Znaczy widać ewidentnie ślad. Wytrę to. Wezmę długopis. To ciężko wytłumaczyć na panewce, zaraz sobie ją porównamy, ale zobaczcie. Tu wycinało wał, tu został materiał i tu wycinało wał. Jest bardziej wyszlifowany. Coś się bardzo dziwnego działo w tym silniku. Bardzo ciekawe. Znaczy po panewce pierwszej, gdzie ona jest? Straszny zoom jest. O. Po panewce tak tego nie widać, żeby coś tutaj się działo. A na wale, a i owszem. Więc jest to dziwne. Ta sama sytuacja jest na... Nie, tylko na pierwszym. Dziwna ta sytuacja jest tylko na pierwszym, na wszystkich innych jest ok. Czyli coś się działo z dolną panewką, jak na mój gust. I teraz to potwierdzimy.
Musiał być jakiś ogromny nacisk na wał z przodu. Wygląda to tak, jakby, jakby był rozważony wał. I tu był jakiś ogromny nacisk na tym pierwszym, bo to są ewidentne ślady wytarcia z pierwszej panewki. Z dolnej panewki. Także albo zaczęło łapać na wale, no i niestety, no bez wymiarowania niczego się nie dowiemy. Panewki oporowe. Pamiętacie z silnika C Y R B panewki? Sobie tutaj odzoomujemy. O, uda, uda się, czy się nie uda? No irytuje mnie to bardzo mocno. Mam być szczery. To łapanie zooma nie tam, gdzie ja bym chciał. Czy to nam coś pomoże? O, pomoże, zobaczcie. Te panewki oporowe wyglądają naprawdę ładnie. Nic mi nie, nie dolegało. Pamiętacie silnik C Y R B, że były dojechane strasznie. A tutaj nic. Czy są oryginalne? Tak, są oryginalne. Są z oznaczeniem Audi. Słuchajcie, to na tyle z rozbiórek tego silnika. Na tyle zabawy z tym silnikiem. Ja w tej chwili sobie tutaj tylko porobię porządki i czas do domu. Miłego weekendu Wam życzę. Pozdrawiam Was serdecznie.